Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam serdecznie po tym długim weekendzie, gdzie większość był wolny, a my już jesteśmy w pracy, no sezon laserowy jest w pełni. Dzisiaj miał być La Petarda, ale jednak Damian tutaj zdecydował trochę inaczej u naszego pacjenta, bo robimy La Bomba, co już wiecie, może to jest nasz autorski zabieg osocze, witamin C i kwas hialuronowy, który nawilża skórę, razem z peelingiem, bo pacjent co tutaj chciał, Damian, nie słychać, ale co chcieliśmy osiągnąć?
Największy problem z wiotkością troszkę skóry.
Dobrze. No nie słychać i to ja powiem, bo Damian trochę dzisiaj chorutki z głosem, tutaj trochę wiotkości skóry były i właśnie dlatego robił peeling.
Nie powiedziałem, że było. Powiedziałem, że przeszkadza. A to jest różnica.
Przeszkadza, okej, przeszkadza. No jest, prawda. A jaki peeling zrobiłeś, żeby osiągnąć, żeby nie było wiotkości?
Ponieważ mamy łojotokowe zapalenie skóry, więc peeling na bazie na kwasie kwasu salicylowego i glikolowego. I na koniec nadamy oczywiście maskę z witaminą C i z retinolem, taki, żeby podwójne łuszczenie było.
Mhm. Dobrze.
Ale bez, jak widzicie, dużego rumienia, ponieważ no, rumień w chorobie zapalnej towarzyszy, więc nie chcemy go nasilać jeszcze dodatkowo podrażnieniem kwasami.
Dobrze, dziękuję. No tak jak mówiłem, Damian ma trochę problem z głosem dzisiaj, więc mam nadzieję, że było słychać go.
Jestem groźniejszy niż zawsze.
Mi się podoba ten głos akurat.
<laughs>
<laughs> Bardzo fajny właśnie.
No, bardzo fajne.
<laughs> I na to teraz są w trakcie podawania osocze. Dobrze mówię, to witaminy C, tak, osocze podajemy.
Tak, tak.
Z 20 ml krwi pobrane, podajemy osocze. I ile mililitrów witaminy C będzie?
4, stężona.
4, stężona 25% jest bardzo wysoka i dlatego pacjent jest znieczulony, bo on bardzo, bardzo szczypie. A dlaczego ma taką rurkę? Bo na pewno będą pytania tego.
Żeby udrożnić drogi oddechowe, ponieważ jak jest duży język anatomicznie na przykład, to jeśli usypiamy pacjenta, to przy okazji trochę zwiotczamy drogi oddechowe i język jak jest ciężki zapada, zamyka nam drogi oddechowe i mamy problem z oddychaniem.
Mhm.
To ta rurka zabezpiecza, trzyma język u góry, a tędy sobie wlatuje oddech.
Dobrze. Dobrze, więc po znieczulenie całe ciało trochę zwiotczeje, a jak ktoś ma, no troszeczkę mówię, więc jak ktoś jeszcze ma duży język, tak jak ja kiedyś miałem, no to on opadnie i trudno nam jest oddychać i taka rurka otworzy ten cały dróg oddechowy.
Proszę. Tak. Druk, no.
Tak.
Dobrze mówiłem, nie?
Tak.
Otworzy druk. To jest otwór.
Cały druk.
To jest otwór, tak, tam jest dziura.
Tu jest druk.
To jest dróg, no ojej, no, ojej, no. <laughs>
Nie.
No okuć widzicie, jak widzicie, jest bardzo dużo. Bardzo, bardzo, bardzo dużo. Kiedyś tak liczyliśmy to tak około 800 sztuk, więc nawet na ilość okuć polecamy być znieczulony, bo to prawie nikt nie wytrzyma. Tam 40-50 okuć to jeszcze da radę bez znieczulenia, ale więcej, tak jak tu widzicie, jest to bardzo dużo podawane. Ten peeling, co to pacjent miał przed La Bombą, spowoduje, że skóra bardzo pali. No tutaj jest taka rura,
Piecze.
piecze ta skóra i ta skóra jest chłodzona właśnie przez powietrze minus 30 stopni, żeby był bardziej komfortowo. I teraz witaminę C podajecie. Dobrze. Pani Michalska, czemu w narkozie? Faceci tak się boją. No tak jak dopiero mówiłem, jak pani widzi ilość okuć tutaj i witaminę C, no nie da się to bez znieczulenia robi. Niech pani sobie wyobrazi, że pani ma ranę i w tą ranę wyciskamy lemonkę albo cytrynę, tak to piece, każde okucie, więc to trudno wytrzymać bez znieczulenia. Krem Emla nie daje rady sobie z tym. 2, 3, 4 okucie, ok, ale my chcemy całą twarz, żeby był równomiernie podawane witaminy C, żeby cała twarz był ładnie rozświetlony. Potem będzie też jeszcze kwas hialuronowy, który nawilża skórę i chcemy całą twarz i szyję zrobić, a nie tylko kilka miejsc. Więc dlatego jest pod narkozę. I też ten zabieg La Bomba nie robimy bez narkozy, bo się po prostu nie da, nikt nie wytrzyma. No tak jak pani widzi, okuć jest bardzo, bardzo, bardzo dużo. Na dwa ręce nawet trzeba robić. I sam peeling też nie jest przyjemny chyba, nie? Bez znieczulenia.
A jest, ale da radę.
To jeszcze da radę, nie? Dobrze. Witam, witam. No, więc kochani, dla tych, których jeszcze nie było, zapraszamy serdecznie na konsultacje, ale naszych pacjentów, których już było, zapraszamy serdecznie. Święta coraz bliżej, więc chcecie się umówić, chcecie coś fajnego robić jeszcze przed świętami, to pamiętajcie, że taki zabieg to jak tydzień, dwa jest jakiejś rekonwalescencji, żeby jakoś wrócić do normalnego wyglądu. Chcecie laser albo la petarda, to może być trochę dłużej, więc zapraszam serdecznie na konsultacje i na wszelkie zabiegi, które możecie znaleźć na naszą stronę, więc witamy i miłego dnia jeszcze.